10. Legnicki kwadrat, czyli Mała Moskwa. Przez blisko pół wieku w samym centrum Legnicy istniał świat całkowicie odizolowany od reszty Polski, tak zwany kwadrat, znany też jako Mała Moskwa. Od 1945 aż do 1993 roku była to siedziba radzieckiego przywództwa północnej grupy wojsk. Teren był objęty najwyższym poziomem tajności i ochrony, gdzie dostęp dla Polaków był wyjątkowo surowo zabroniony. Strażnicy z karabinami patrolowali mury, a każdy, kto zbliżył się bez pozwolenia, wiele ryzykował. Niektórzy uważają, że teren był jednym z najbardziej strzeżonych obiektów na świecie. Kwadrat to nie tylko jednak wojskowe koszary. Wewnątrz funkcjonowało samowystarczalne, odrębne miasto z mieszkaniami dla rodzin oficerów, szkołami, przedszkolami, klubami, sklepami, szpitalem i cerkwią. Była nawet specjalna linia komunikacyjna dla transportu sowieckich rodzin z lotniska. Radziecka społeczność żyła tu według własnych zasad, z własnym systemem i językiem, a kontakt z lokalnymi mieszkańcami Legnicy był minimalny. Ostatecznie po wycofaniu armii radzieckiej w 1993 roku dzielnica powoli zaczęła wracać do polskiej rzeczywistości.